No i najważniejsze głosowanie tego dnia. Powracamy do rozpatrzenia punktu 19 porządku dziennego. Jest to rozpatrzenie wniosku prezesa Rady Ministrów o wyrażenie przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wotum zaufania Radzie Ministrów. Przechodzimy do głosowania. Przypominam, że zgodnie z artykułem 160 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej udzielenie wotum zaufania Radzie Ministrów następuje większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prezesa Rady Ministrów pana Donalda Tuska o wyrażenie wotum zaufania Radzie Ministrów, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 453 posłów, za wnioskiem 243, przeciw 210. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wyraził wotum zaufania Radzie Ministrów. Dziękuję Państwu bardzo. Zarządzam przerwę do godziny 16:35, po której to będziemy kontynuować naszą pracę i przystąpimy do kolejnego punktu porządku dziennego. Przerwa do 16:35.